Czym ty jesteś? O, znowu kolejna buźka, no. Znaczy w sumie głowka, główka, główka, nie głowka. Głowka, główka, główka, nie główka, główka, głowka, główka, nie główka, główka, głowka. O, nie mi się wąż! O, o! A teraz... Giń! Fuck! Nie! O! Siemano, witam was z tej strony Neskot i dzisiaj nowy odcinek z Alicji, tak dokładnie. A, jak pamiętacie, tutaj doszliśmy poprzednim razem, o kurde, co to za dźwięk? To było przerażające, ale nie. Ja jestem dzielny, ja se dam rady, po prostu tu nie ma kurde bata, żebym ja se kurde rady tutaj nie dał, prawda? Najpierw zwiedzimy sobie, o właśnie. Co tu jest, co tu jest, co tu jest, co tu jest? Najpierw się uleczymy. Tu jest jakaś wesoła minka. O, tam jest toaleta, kibel, muszla, o dobrze. Trzeba będzie się tam jakoś dostać. A, dobra, to jest prosta droga. Ciśniemy w takim razie. Ciśniemy. Nie ma bata. Nie, nie ma bata. Musimy tam pocisnąć. O, dobra. Muszla, bardzo ważna rzecz. Czemu powiedziałem toaleta? Bo to się kojarzy z muszlą po prostu. Muszla toaletowa, no. O, psa! O, to ja lubię. Uhu. Czekaj, zbierzemy sobie trochę. O, ty w dupę. Zbierzemy sobie trochę tych ząbeczków. Ząbeczków, ząbeczków, ząbeczków. Jeszcze raz. Dawaj. Dlaczego ona nie chce lecieć do góry, no? Niemiło z jej strony, niemiło. Dawaj! BUM! Ja, dobrze, teraz się udało. Okej. Wow, było blisko. A! A! Nie, dlaczego ona skakać nie umie? Tak to po prostu przeskoczył. Wow, znowu było blisko. Okej. Okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem. A! Okej, było znowu blisko. Nie ma bata, nie idę po tamte ząbki. Nie chcę ryzykować, wolę iść po tego. O kurde! Okej. A! Wow! Wow! Ja! Idę po prostu, cisnę, nie ma... Nie, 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 nie. O, dobra, dobra, dam radę. Czekajcie, wróćmy się jeszcze na chwilę tam. O, dobra, tutaj muszę iść. I teraz ciśniemy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, dobrze. Uuu, la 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 la. Uuu, aha, muszę X, a nie ten drugi. Źle mi się nacisnęło niechcąco. Raz, dwa i teraz! Aha, bo ja mogę jeszcze wyżej, a wtedy mi nie chciało po prostu wyżej podlecieć, okej.
Okej. A, rozumiem, rozumiem. Jeszcze raz. Rozumiem. Ależ ja rozumiem bardzo dobrze. Muszę to dobrze wykombinować. Bardzo dobrze muszę to wykombinować. Tak, wiem, że jesteś gotowa do wystrzału. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Jasne, że tak. I teraz! Dupę, no to jak ja mam to zrobić? Hello? Teraz! O! Dobrze. Okej, już kapuję teraz tą całą grę tutaj. Okej. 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 Okej, udało się. Luzik, spoko, majonez, yo, yo, brm, potompo. Okej. Tak, muszę do tego tam na dole wskoczyć. Kółeczka. Opa. Uuu, dobra, nie udało się, nie udało się, nie, nie, nie. A, tutaj muszę iść, okej. No to git. Nawet nie chce mi się tam do tego. No weź, ja nic nie widzę, kurde. O, dzięki. Pu! Pu! No i co to miało być? Ja tam nic nie widzę, przecież ta kamera kompletnie się nie nadaje do tej gry. O, ja pierdziu, jeszcze tak daleko. O matko, no. Normalnie jakby sobie jaja z tego zrobili, z tego ze mnie tutaj, no. Dobrze, wszystkie są ustawione tak, jak były ustawione. Dawaj. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Okej. O, teraz przynajmniej troszeczkę widzę. O, tutaj.
Szybko, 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 szybko. O! Okej, udało się. No i dojechałem do końca, oh yeah!
Righto.
No dzięki, kurde. Tylko że chyba jeszcze na tego serduszka to nie zdobędę, mam dopiero dwa chyba, albo... Może mam trzy? W sumie to nie wiem. Tnie mi się ta gra, cholera. Bez jaj, tnie mi się, ja nie wiem dlaczego. To jest takie mega wkurzające, że ojej. Ja się boję czasami naprawdę, że mi się wyłączy, a tego bym nie chciał. Musiałem znowu to przechodzić, ten kibel cały, no. No nie fajne. Dobra. Gdzie ja muszę iść? Tam muszę iść do tego, co tam jest. O! Za Chiny nie doskoczę. Za Chiny nie doskoczę tam! Będę przynajmniej blisko, będę przynajmniej się zrespił blisko, tak mi się wydaje. Że dokładnie tam na tej platformie. No a jak? No genialnie. Widzicie, to jest szybka podróż do domu. Ale naprawdę, ludzie, naprawdę. Dlaczego nie? Czekajcie, bo tu jest gdzieś nos. Ani mi się waż. A spróbuj tylko gdzieś przejść do jakiegoś, nie wiem, następnego poziomu albo coś. Cholera! A nos to co? Nie dałaś mi wziąć nosa, tak? Nie dałaś, ale ty niedobra jesteś. Ciśnij, a nie stoisz. O! O! O, dobrze. I pum! Yahoo! I pum! I pum! O, czekajcie, trochę źle. Okej, nie wyszło mi to kompletnie. Dobra, to muszę się wrócić. No ale weź. Dawaj, dawaj, dobrze. Uuu, la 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 la. Uuu, la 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 la. Ale byłoby łatwo, ale było łatwo, ale było łatwo. Dobra, nie walnić tego ząbka jednego tam. Co mi się tutaj otworzy? To mi się otworzy. I 3, 2, 1, 0, teraz! I 3, 2, 1, 0, teraz! Ale trafiłem! Wow, ale to było dobre trafienie! Ale to było dobre! Chyba sobie jaja robisz. Chyba sobie jaja robisz. Chyba sobie jaja robisz. O, teraz już sobie jaja nie robisz, widzę. Zrozumiałaś w końcu, gro. Okej, udało się. A! A, dobra, już teraz mi się nie uda. Trzeba czekać! Trzeba. Nie ma wyjścia.
Nie rozwaliłem jednej wielkiej gęby, która tam stała. No cóż no. No co ja na to poradzę? No nic nie mogę na to poradzić. Ojeju, jeju, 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 a bum! Okej. Następna, gdzie jest zamek? Następny tam na dole. A, dobra, udało się. Teraz tam, teraz tam, teraz tam! Oh yeah! I kolejna armatka. Czekajcie, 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 czekajcie. Teraz! Czekajcie, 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 czekajcie. O! Teraz! Dobra. O kurde, nie trafiłem. A, tam mogłem przynajmniej na dół trafić, no. Nie wyszło mi to. Oj, nie wyszło mi to. Jeszcze raz. Czekajcie, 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 teraz! Czekajcie, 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 teraz! Czekajcie, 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 teraz! Oh fuck, nie! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Czekaj, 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 czekaj. Dam radę, dam radę, dam radę, czekajcie, czekajcie. Okej, okej, easy. To było naprawdę łatwizna. I następny poziom, chyba że to już koniec. Nie, jeszcze nie. Dawaj, ciśnij. Ale mnie wybiło genialnie. I teraz trzeba się wrócić. I teraz znowu trzeba będzie się wrócić na przynajmniej. No dobra, no a nawet zginąłem, szczerze mówiąc, no. Nie, ja podziwiam tutaj te sterowanie całe i ogólnie wszystko to jest po prostu tak mega genialnie, że o Jezu. Gdzie ja cholera tutaj jestem? To wygląda, jakbym był wszędzie normalnie. Przerażające, przerażające. Idź, idź w dupę jeża. Okej. Raz, dwa, trzy i znowu to. Teraz tutaj, o, żeby drzwi się otworzyły, dziękuję bardzo. I teraz ciśniemy dalej, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Nie, bo ja cholernie dużo widziałem, po prostu tak dużo widziałem, że ojej. Jeszcze mi się gra cholera tnie, no. No poczekaj przecież, no poczekaj, kurde mówię! Jezu. Poczekaj! Mogę coś zobaczyć, co jest tam z tyłu? Dzień... No ja pierdziu. Nie zlotuj tam, ty gówno, ty! O. No, no, teraz się uda. Nie, w dupę nie udało się. Jak mogłoby się udać przecież, no. Ależ to ktoś beznadziejnie zrobił. Ale to ktoś beznadziejnie zrobił po prostu. No nie! Jak ja mam tam dolecieć? Dawaj, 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 dawaj! Próbuj! Dobrze! W końcu! Jeju! Nie no, masakra po prostu, masakra! No w końcu koniec. Huh! Najbardziej masakryczna masakra, kiedy w dziejach była kiedykolwiek. Nic tu nie ma. Dawaj! Tutaj pójdziemy. I teraz tutaj. Trochę sobie przyspieszymy, prawda, Alicjo? Ty lubisz przyspieszać sobie trochę tutaj grę. Dawaj, dawaj! Tam też sobie mogłem spaść wcześniej, jak widzieliście. Ale nie pomyślałem wtedy tak. Nie pomyślałem, no nie. Nie! O, było blisko. Oj, Alicjo, chciałaś sobie pewnie nagrabić. O, no byłoby naprawdę przewalone. No, dawaj, nawalaj we mnie, nawalaj. Dlaczego nie ten? Dlaczego to nie zadziałało niby? O, ale laleczka nie może nic znaleźć, tak? O, jak mi przykro. O, dobra. No. No weź tą kuleczką albo czymś. Nie bij mego konia! Nie bij go! Dobra, i to mi pasuje. O, dobra, teraz git. No, szarżujesz czy nie? A jak?
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. O, udanie? Jezu, spadliśmy. Ale i tak mnie teraz nie dostanie. O kurde! Oż ty w dupę do mnie! A, dwie są! Jezu! Double kill będzie, double kill, patrzcie, double kill, double kill. Dobra, może i nie będzie. Dawaj, dawaj. Obydwie? Nie. Teraz obydwie. Dobra, są już. Dawaj, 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 dawaj. Fuck, nie trafiłem jeszcze, no. Dobra, jedna padła, jedna padła. O, kuźwa. To są chyba jaja, to są chyba naprawdę jaja. Trzy padły! Na raz! O! O kurde, o ja, albo blisko. Okej. Dawaj ząbki, dawaj ząbki, dawaj, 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 dawaj. Nie, zniknęły. Nie, to Alicjo! <laughs> Dobrze. Ale se poradziłem, cholera! Jeju! Tak wam powiem. Ojeju! Ładnie powiedziałem. Jeszcze coś jeszcze, co mógłbym, nie wiem, wziąć, podnieść, opchać, popchać. Chyba nie. No masakra po prostu! Gdzie ta kamera miliard kilometrów od niej jest, no? Czy to ma jakikolwiek sens, czy nie? Nie, właśnie, dobrze. Dobrze powiedziane. No, dawaj, dawaj! Dawaj! Dasz radę, wiem, że dasz radę. Dobrze, dobrze. Okej, okej. Dawaj, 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 dobrze. No. No to w sumie git. Jakby nie patrzeć, to git. To genialnie. To bardzo genialnie. No i teraz czas na finish bomb! Dobra.
Kocham te drzwi po prostu. Tylko znowu gra jest krzywo ustawiona. Nieważne. Która jest godzina? A, okej. No, kotek wyskoczył, tak, on uciekł. Kto to był? <gasps> To był doktor! Doktor! Tak. Wiedziałem, że to on.
I had a role in my family's demise, but I did not start the fire.
Wygląda tak przynajmniej.
Centaurs don't live in Oxford. A certain doctor did.
Wiedziałem!
I saw him, a preening undergraduate.
Wiedziałem. Mhm.
Now I remember him. That key belongs to Lizzie's room.
Wiedziałem. Nie, ja tak podejrzewałem, że to on. Nawet tak trochę wyglądał jak on, szczerze mówiąc. No cóż, no dużo się zrobić tutaj nie da w tym, ale ja wiedziałem, ja od początku wiedziałem, że coś tu nie gra. Że coś tu kurde nie gra, naprawdę. No ale dzisiaj dowiemy się, co nie gra. A nie gra... Ta, no właśnie, co nie gra? Co nie gra? Nie wiem. Jeszcze nie wiemy, co nie gra. Ale pewnie za chwilę się dowiemy. Uuu! Fuck, how nice! To wygląda bardzo ładnie. Przepięknie, można by rzec. O! Bo pojawiło się? Czy mi się tylko wydawało, że się pojawiło? Okej. O! Tyle mogę na tym mogę stanąć, okej. Hello! Hello, jak się masz, panie potworze, który chciałbyś mnie rozwalić, ale mu ci się ostatnio oczywiście nie udało. I ciebie też oczywiście witam, żeby nie było ci smutno przypadkiem. O, bardzo. Oż ty w dupę. BUM! O, jaki wygaśny boom było! O, wow, na hita bierze. Nie tego, Alicjo! Jezu, jak ona jest głupia! Ja po prostu z nią już nie mogę wytrzymać. Nie mogę. Ja kompletnie nie rozumiem czasami. O, tu jest ten wspomnienie, jak się tam dostać? Tam. Raz, dwa. Okej, teraz tutaj. Okej. I tutaj, okej. I ciśniemy troszeczkę tego tutaj do przodu, żeby nie było. I proszę, mamy wspomnienie.
I'm no toy. He wanted me to do things I didn't want to do.
Okej. Ktoś przyjechał. Ale nieważne. Nie wiem, kto to. Jakiś pan. Jakiś nie wiadomo kto to. Jakiś ktoś, że tak powiem.
Jakiś ktoś. Oż ty w dupę. Ty wiecie co, ja już bym sobie tutaj szczerze mówiąc zatrzymał tą grę, bo mi się wydaje, że coś tu nie gra.
Am I not the most wretched and selfish of fortune's fools? Oblivious, I live in a training ground for prostitutes. My mentor is an abuser and purveyor. I've been complicit with my sister's murderer and the killer of my family as he corrupted my mind. I sought relief from my pain and you turned me away from the truth.
You are almost there, almost free from what you fear. You could have been cured. You could have forgotten.
Zjedz ją.
Abandon the memory of my family.
They are dead, and you should be too.
You misbegotten abomination! Murderer! You blood-sucking parasite! The damage you've done to children! The abuse!
I provide a service. In the great and awful metropolis, appetites of all sorts must be gratified.
My family! My mind! The infernal train!
The train is your invention, your defense. I merely set its schedule and itinerary. The train is coming with its shiny cars, with comfy seats and wheels of stars. So hush, my little ones, have no fear. The man in the moon is the engineer.
I'll stop that train, if it's the last thing I do!
As you wish, it will be.
Aaaa! Co on nie zrobił?
You're lost, and where your body is, your mind will follow. Perhaps it's already there.
To brzydko wygląda, tak? Bo nie, tak on chyba nie będzie wyglądała, prawda? Się jakoś uwolni z tego. Jest checkpoint, jest checkpoint, jest checkpoint, jest checkpoint, jest checkpoint. Okej. No i to zrobimy sobie już w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. To jest chapter szósty, więc chapter szósty zakończymy sobie w następnym odcinku i to mi się wydaje, że już będzie ostatni odcinek, więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc na razie, cześć i pa.